GTK Gliwice wygrywa z Max Elektro Sokołem Łańcut 83-78, kończy rywalizację 3-0. Po meczu rozmawiamy z Pawłem Zmarlakiem. Paweł, myślę, że tego nikt przed rozpoczęciem tej rywalizacji się nie spodziewał, że w ogóle wygracie, to raz, a dwa, że wygracie w takim stylu 3-0.
No dokładnie, no nie byliśmy typowani jako faworyci, no ale wynik jest jak widać dla nas i z tego się bardzo cieszymy. Gdzieś ten pierwszy mecz nas nakręcił na to, że możemy ich ugryźć i tak się stało.
Można powiedzieć, że dokonujecie rzeczy niemożliwych, bo przed rozpoczęciem play-offu i zarówno z zespołem z Leszna, jak i z Łańcuta nie wygraliście ani razu w sezonie zasadniczym, a teraz to wszystko się zmienia, bo ogrywacie tych rywali do zera.
No taką taktykę mieliśmy, tam się podłożyć, nie no, no tak wyszło akurat, no w sezonie to różnie bywa, no czasami tak jest, że w danym momencie sezonu gra się słabiej, ktoś gra lepiej, ktoś gra słabiej. No tu byliśmy górą my, a to są najważniejsze mecze sezonu, także z tego się cieszymy.
Co było kluczem do zwycięstwa w tej rywalizacji?
Myślę, że defensywa, nasza defensywa, bo pomimo, że mieliśmy tam, zwłaszcza w pierwszych dwóch meczach, problem ze skutecznością, to tą defensywą żeśmy to trzymali. Dzisiaj chyba niepotrzebnie już za szybko uwierzyliśmy, że ten mecz się skończył, jak było 20 parę chyba nawet się zrobiło, bo nam wpadało i to defensywa została w ogóle gdzieś zatracona i dopiero jak wróciliśmy gdzieś do tej defensywy, to się udało to utrzymać, bo już ta czwarta kwarta to już na takiej pompce trochę.
No tak, bo w tej pierwszej połowie w ataku wychodziło wam praktycznie wszystko. Ja pamiętam, że po 15 minutach spotkania mieliście już 40 punktów na koncie.
No właśnie i te 15 minut było takie, jakbyśmy sobie tego życzyli, a te ostatnie 5 po prostu tragedia i wrócili do gry w 5 minut. My 15 żeśmy to ciężko wypracowali, żeby w 5 minut stracić. No i później tak do końca się właśnie taki mecz się zrobił, że trzeba było do końca być skoncentrowanym, jakoś to dowieść, bo innego wyjścia już nie było.
Przed wami finał, wszystko wskazuje na to, że z Legią, czyli kolejnym zespołem, z którym nie wygraliście w sezonie zasadniczym. Czy można liczyć na to, że i Legię ogracie?
No na pewno nie jesteśmy na straconej pozycji po tym, patrząc co tu się dzieje. No aczkolwiek no ciężko przewidzieć rywalizację, nie wiem czy Legia już weszła, czy nie weszła. No zobaczymy, no. Sprawa jest otwarta, myślę.
Legia to zdecydowany faworyt całej ligi, wszyscy widzą już ją w Ekstraklasie, no ale wy tak grając na pewno macie szansę, żeby z nią powalczyć.
No mówię, no mamy teraz chwilę, żeby odpocząć, żeby się do nich przygotować. No i co? No i pojedziemy grać o zwycięstwo.